Kamera, poszła akcja.
Poszła. Co to jest Lednica?
Ja nie wiem, ja skąd jestem.
Skąd jesteś?
Dobra, koniec.
Miłość cię znajdzie! Miłość cię znajdzie! Cię znajdzie!
Dzień dobry, ja mam takie pytanie. Czy znacie może hasło Lednica?
Nie.
A co to jest Lednica, wiecie?
Miednica?
Lednica.
No ja nie wiem.
No ale, no co to jest Lednica, no?
Nie mam pojęcia, co to Lednica.
Banda ćpunów!
A skąd wiesz?
Jakieś spotkania młodych ludzi, którzy jadą i śpiewają, wielbią Boga, wspólnie przeżywają czas, modlą się, tańczą, skaczą i chyba bliżej.
A byłeś tam, wiecie, na Lednicę?
Jedziemy, no.
A który raz?
O, siódmy, <laughs> nie wiem.
A za rok pojedziecie?
Co? Za rok na pewno pojedziemy. Co roku jeździmy. Takie emocje, wiesz, takie pozytywne, nie? Tam jest dobrze, mówię ci, nie? Tam czujesz to coś, nie?
Co czujesz?
No taką, wiesz, energię, tą entuzjazm, takie coś.
Tą rybę.
<laughs> Rybę, o, rybę.
No, tą rybę, czy tą rybę
A przejdziecie w tym roku przez rybę?
No oczywiście, że
A jak będzie padać, to przejdziecie?
My się idziemy kąpać ogólnie, ja mam kąpielówki, będę się kąpał.
Aha, no dobra.
Miłość się znajdzie!
No nie.
Miłość się znajdzie! Miłość się znajdzie! Miłość się znajdzie, znajdzie cię! Oh yeah!
Proszę się nie zatrzymywać.
Halo? Kręcimy, no ale przepraszam bardzo. Utrudniacie pracę dziennikarzom.
Ale nie wolno.
Ale pan utrudnia pracę dziennikarzom. Ale co nie wolno? Ale pan utrudnia pracę. Który raz tutaj jesteście?
Pierwszy raz.
I co, przyjdziecie? Przyjedziecie za rok?
Oczywiście.
A wiecie, jakie jest hasło tegoroczne?
Miłość cię znajdzie.
Ale to nie zdjęcie, mówcie coś.
Jesteście przyjaciółmi, powiedział Pan, jeżeli czynicie, co przykazałem wam. Jesteście przyjaciółmi, powiedział Pan, jeżeli czynicie, co przykazałem.
Lewo.
Która prowadzi do Bożej jasności.
Prawo.
Więc cię prosimy, miłosierny Panie,
Lewo.
Ty sam nas prowadź, Ty sam nas prowadź, Ty, który jesteś miłością odwieczną i który kochasz wszystkich ludzi, Panie,
Oczyki. W drugą stronę.
który rozlewasz pokój we wszechświecie. Pozwól się znaleźć, pozwól się znaleźć.
Prawe ręce.
Miłość się znajdzie, miłość się znajdzie, miłość się znajdzie, znajdzie cię, oh yeah. Miłość się znajdzie, miłość się znajdzie, miłość się znajdzie, znajdzie cię, oh yeah. Po nocy nowy dzień nastaje,
Karawana w drugą stronę.
dzień pełen słońca i pełen jasności. Niech Twoje światło wzmocni w nas nadzieję życia w miłości, życia w miłości. Miłość się znajdzie.
Oraz przebaczenia. Ty dasz nam siły wziąć.
Miłość się znajdzie, miłość się znajdzie, miłość się znajdzie, znajdzie cię. Miłość się znajdzie, miłość się znajdzie, miłość się znajdzie, znajdzie cię.
No i teraz możemy zrobić taką wspólną gwiazdę. Po kilka osób. Prawa dłoń do środka. Znajdzie cię. O, śpiewamy. Miłość się znajdzie. Głośno. Głośniej. Miłość się znajdzie.
Jak macie na imię?
Daniel.
Dalej, dalej. Dawid. A ty?
Daniel.
Andrzej jestem. Andrzej jestem. Który raz jesteś tutaj nad Lednicą?
Pierwszy.
Pierwszy. I co, podoba ci się?
Tak.
A co ci się nie podoba? Może tak.
No, pogoda.
No pogoda. Ale za rok przyjedziesz czy nie?
No, raczej tak.
Kochani, zapraszam,
A ty za rok będziesz?
Oczywiście.
zaproście rodziców na randki, kibice w rodzinie.
A skąd jesteście? Z parafii, z kościołem, z nauczycielką?
Ze szkoły.
Niech wszyscy rodzice pójdą na randkę do
A macie już swoją miłość?
Nie.
kina, spotkają się,
Miłość, no.
Nie.
pogadają.
Zależy.
Będą jeszcze fajniejsi, będą jeszcze kochani.
A wiecie jakie jest hasło tegoroczne?
A my się jeszcze obudzimy, jeszcze raz sobie zatańczymy
Nie. Nie, no pewnie miłość jest, nie wiem, znajdziesz miłość, nie, coś takiego.
dwie piosenki, ponieważ
Miłość cię znajdzie, miłość cię znajdzie i tym oto kończymy. Mamy nadzieję, że miłość go prędzej czy później znajdzie.
to my jeszcze raz zatańczymy. Miłość się znajdzie.
Co oznacza słowo Lednica?
Idziemy w górę!
Nie wiem. Ta miejscowość tutaj. No Lednica. Nie wiecie? A który raz jesteście?
Czwarty.
Czwarty? Drugi? To Lednica to jest ludzie Ewangelii, daleko nieście imię Chrystusa. Amen.
Trzymamy się za ręce! I do przodu! Do przodu! Miliony tyłu! Szanujemy! O dwa kroki do przodu, do tyłu! Wszyscy trzymamy się, trzymamy mocno za dłonie! Trzymamy się za dłonie, trzymamy się za dłonie! Idziemy w kierunku głowy!
Zapytał Pan nad jeziorem Lednickim
Ogon! Głowa! Dorzucamy sieci! Trzymamy się za ręce!
Marcina Piotra i Piotra
Górę!
I wracacie do domu. Po pracy na łodzi tej nocy.
Prawa ręka, prawa ręka w górę!
Tak, tak, Panie, Ty wiesz, że Cię kocham. Tak, tak, Panie,
Dwie! Dwa obroty! Klaśnięcie! Brawa! Śpiewamy! Trzy obroty!
No, więc o co wam chodzi z tym całowaniem? Tuleniem?
Po prostu, żeby się przytulić, bo to...
Ale znaczy...
Ja osobiście lubię się przytulić, a to jest miły gest.
To chyba każdy lubi się przytulać.
Ale macie niedosyt, czyli nie tulą was w domu, tak? Dobrze, ale czy na przykład taki facet może podejść i może się przytulić do was, czy nie?
No jak chcę.
Czy chłopak? Czyli z chłopakami i z dziewczynami się tulicie, tak? Aha, no to zaraz kogoś poprosimy, żeby się przytulił, dobra? Poczekajcie. Możecie się przytulić? Bezpłatne tulenie. No chodźcie się tu, no miłosierdzie, miłość cię znajdzie, przytul się do nich, no. No tulimy się wszyscy, tulimy się, no. O, no, tulimy się, no tulcie się, no. Ale, no, o, proszę, no. A dlaczego się nie chcecie? Tulenie za darmo, tulimy się. No tulcie się normalnie, no. O. Co oznacza słowo Lednica?
Ludzie Ewangelii daleko niesie imię Chrystusa. Amen.
No witamy, witamy. <laughs> Przedstawcie się, jak macie na imię, dziewczyny.
Natalia.
Natalia? Ola? Ja jestem Andrzej. Słuchajcie, który raz jesteście u nas tutaj nad Lednicą? Pierwszy.
Pierwszy.
Ojej. Co, podoba się?
No, ładnie. Fajnie.
Fajnie. A co jest fajnego tutaj?
Ładne jezioro. No, jest ładna okolica, no i...
Jezioro. Aha. Dobrze, i teraz takie pytanie. Czy wyście przyjechali oglądać jezioro tutaj?
Nie.
Dobrze. A wiecie, co oznacza skrót Lednica?
Nie.
Lednica. Czyli po co? Co oznacza skrót Lednica? Kolega ma koszulkę, dzień dobry. Co oznacza skrót Lednica? Wróć, kolego, wróć to. No, ludzie Ewangelii daleko nieście imię Chrystusa, amen, prawda? Ludzie Ewangelii daleko nieście imię Chrystusa, amen.
Ja się boję, że to...
Lednica. Panie, to się trzeba nie bać, no. Czyli jeszcze raz się przedstawiamy i machamy do kamery i teraz... Miłość cię znajdzie, miłość cię znajdzie, miłość cię znajdzie, znajdzie cię. O!
To play, no.
Tam macie, no.
Jest.
Widzieliście tam pożary szli sikawką.
Pożar jest?
Nie, ale sikawką szli gasić.
Ale nie, ale pożar jest gdzieś?
Strażacy szli gasić.
Nie, no w pracy jesteśmy, ale pożar gdzieś jest, czy nie?
Nie, nie ma uja.
A nie, to myślałem, że pożar jest.
No ale strażacy szli gasić. A gdzie są dziewczyny?
Nie, słuchajcie, jesteśmy, no, proszę o ciszę, no. Słuchajcie, spokojnie. Jak macie na imię? Przedstawiajcie się.
Murzyn.
Sebastian.
Sebastian.
Michał.
I Michał. Teraz mam takie pytanie. Który raz jesteście nad Lednicą?
Trzeci, czwarty.
Drugi, czwarty.
Jestem trzeci.
Pierwszy.
To jest Bożo.
Przyjedziecie za rok?
Tak jest.
A jeszcze mam takie pytanie odnośnie, po co się chodzi do lasu?
Na grzyby.
Na grzyby.
Na gruszkowanie.
Co jeszcze? A co można robić w lesie?
Zbierać. Gruszkować.
Zbieramy szyszki, dobra. A co oznacza słowo Lednica? Lednica, co oznacza?
Spotkanie z Bogiem.
Nie, pan kłamie, pan.
No to może spotkanie młodych, może niby ten?
Pan nie wiem, pijak. Lednica to jest tak, słuchajcie. Lednica to jest ludzie Ewangelii, daleko nieście imię Chrystusa, amen. To my was teraz oświecamy. Teraz powtarzacie.
My jesteśmy ministrantami.
Już wiecie. No to nie wiesz, co to jest Lednica, no to się nie chwal. Chłopie, miliony Polaków cię ogląda, no miliony Polaków cię ogląda, no.
A gdzie to jest YouTube?
Kamerzysta marsz, to jest taka pogoda. Więc teraz się modlimy o pogodę.
Strażakowi idą.
Dziadek.
A ja też jestem strażakiem.
Nie pijcie, słuchajcie. Nie wolno ktoś tutaj pić. Tu trzeba szukać miłości.
Czemu?
No i teraz
Kto pił? Wczoraj zakończyłem roku. O nie.
Co sądzicie o polityce? O polityce.
Murzyn robi robotę.
Co popieracie w polityce?
O, tu żeś porąbany ten gnój.
A może hej, czy ty wiesz, że ja się w tobie kocham?
O, do siłu.
Ale my mamy swoje.
Już go nie dogonię, w tym pociągu jedziesz ty. Machasz do mnie ręką, czuję, że zostaję sam ze swoją piosenką. Hej, czy ty wiesz, że ja się w tobie kocham? Hej, czy ty wiesz, że to poważna rzecz? Hej, czy ty wiesz, że zdjęcia te oglądam? Hej, szkoda, że już nie
Miłość się znajdzie, miłość się znajdzie, miłość się znajdzie, znajdzie cię, oh yeah. Miłość się znajdzie, znajdzie cię, oh yeah.
W procesji Faustyna przed laty odkryła Chrystusa dla siebie i dla nas.
Niech miłość spala ognia żar.
Zapłonie w nas! Miłość ta, jak ognia żar. Wszyscy, kochani, niech miłość trwa, jak ognia żar. Niech miłość trwa zapłonie w nas. Jedziemy!
Zamachajmy, zamachajmy naszymi chorągwiami, słuchajcie, przywitajmy relikwię świętej Faustyny, przywitajmy ją na Lednicy. Sztandary, transparenty w górę.
Tak jest! Dalej! Pięknie i głośniej!
Ewa Mikosz i Juliusz Kwieciński przynieśli lednicki relikwiarz świętej Faustyny. Zostaje z nami już na wieki. A siostry doniosły relikwię świętej Faustyny, która będzie obok świętego Wojciecha pełnić wartę na naszym kolejnym spotkaniu.
A pod rybę dotarł ksiądz biskup z ogniem, ogniem miłosierdzia z Łagiewnik. Doniesionym tutaj specjalnie dla nas, na nasze spotkanie, na naszą uroczystość. Lampiony z ogniem prosto z Łagiewnik.
Witam. Co oznacza słowo Lednica?
Jeszcze raz.
Co oznacza słowo Lednica?
Lednica to jest najwspanialsze miejsce na ziemi.
Ale co oznacza?
Co oznacza? Ludzie Ewangelii, daleko nieście imię Chrystusa.
To amen.
Amen.
Brawo! Teraz miłość cię znajdzie, dawać, miłość cię znajdzie, no. Miłość cię znajdzie.
Za chwilę siostra Sara i siostra Gaudia.
A co oznacza słowo Lednica?
Jej przesłanie,
Lednica? Lednica, co oznacza słowo Lednica?
dostają dzisiaj do ręki.
No tak, skrót, Lednica.
Przedsiębiorcy, Przysłał mi SMS-em wiadomość, że ofiaruje dzielnicę pod warunkiem, że będzie spotkanie o Faustynie, o Bożym Miłosierdziu, o Faustynie i Bożym Miłosierdziu.
Nie wiecie? Ludzie Ewangelii daleko nieście imię Chrystusa. Amen. Lednica. Ludzie Ewangelii daleko nieście imię Chrystusa. Amen. Czyli nie wiecie. Co oznacza słowo Lednica?
Bardzo proszę, mikrofon do waszej dyspozycji.
Słowo Lednica co oznacza?
Proszę nami zarządzać, kazać nam klaskać, płakać, śmiać się, podskakiwać.
Słuchajcie, co oznacza słowo Lednica? Lednica, co oznacza skrót Lednica?
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Ewangelii daleko nieście imię Chrystusa. Amen.
Cieszę się, że jesteście. Ten obraz jest jedynym na świecie,
Proszę pana, co oznacza słowo Lednica?
Ludzie Ewangelii daleko nieście imię Chrystusa.
do którego Jezus sam dawał wskazania.
Amen!
Na nim wszystko jest ważne.
Jakie jest hasło w tegorocznej Lednicy?
Ręka wzniesiona do błogosławieństwa.
Miłość cię
Amen.
Z uchylenia szaty wypływają dwa promienie.
znajdzie.
Symbol sakramentu.
Idziemy.
To wy sobie jaja robicie. A wy ładniej. No to chodźcie, no dobra Marek, dajesz.
Nie!
No dajcie nam słuchać, bo nas z pracy wywalą, no. Miłość cię znajdzie. Witamy. Jak macie na imię? Jak macie na imię? No dziewczyny, no.
Dwie Marty i Ada.
Ale do kamery, do kamery. Dwie Marty, tak?
Tak.
I Ada. Która Ada, która Marta?
Ja Marta, Marta i Ada.
A który raz jesteście u nas tutaj nad Lednicą? Który raz jesteście?
Drugi.
Drugi. I za rok przyjedziecie, czy nie przyjedziecie?
Na pewno przyjedziemy.
Podoba się, a co się podoba?
Podoba się deszcz, ale podoba się atmosfera i śpiewy. No, wszystko jest
A co konkretnie się podoba, co się nie podoba? Bawi cię coś?
Tak.
Słuchajcie, a co oznacza słowo Lednica?
No nie wiem, zasłanianie plecami innym.
Pani kłamie, jak?
Zasłanianie plecami innym.
A, że kamerę zasłaniam, proszę bardzo.
Nie, żeby pan zasłonił koleżankę.
Aha, no, koleżanka, co oznacza słowo Lednica? Nie wiecie.
Nie powiedzieć.
No to po co przyjechaliście? Ale po co przyjechaliście?
A skąd pani wraca?
Kawę?
No z Poznania.
<laughs> Właśnie.
Z Lednicy wracam do Poznania.
Ale raczej mi się wydaje, że są rejony lasu bardziej.
Nie, to mogę być.
Ale to jest bardzo ciekawe. Ej, słuchajcie, po co byście w tym lesie byli?
A my nie byliśmy my nie byliśmy.
Siku zrobić? A gdzie byliście? A po co? Ale tam jest cała uroczystość.
A tak sobie. No to co?
Teraz apel dla takich telewidzów. Jeżeli jedziecie na Lednicę, to ja teraz oficjalnie wszystkim wytłumaczę, co to znaczy. Lednica to jest ludzie Ewangelii, daleko nieście imię Chrystusa. Amen.
Miłość cię znajdzie!